W dniu dzisiejszym krętymi ścieżkami zawędrowaliśmy na punkt widokowy na Pustynię Błędowską. Na wzgórze Dąbrówka, które ma wysokość 355 metrów nad poziomem morza. Znajduje się ono w Chechle na Jurze Krakowsko-Częstochowskiej. Jest to naprawdę świetny punkt widokowy na całą Pustynię Błędowską od strony północnej. Wzgórze Dąbrówka leży na granicy województwa małopolskiego i województwa śląskiego. Po dojściu na punkt widokowy od razu w oczy rzuca się coś ciekawego. Są to ruiny bunkra z okresu II wojny światowej. Są bardzo kolorowe i ładnie pomalowane. Komponują się ciekawie w tym miejscu. Ale my przybyliśmy tutaj, żeby wejść na punkt widokowy i popatrzeć na Pustynię Błędowską. Jest tutaj metalowa platforma widokowa. Godzinę wcześniej byliśmy na punkcie widokowym Czubatka. Stamtąd widok był niesamowity. Także widok z platformy widokowej w Dąbrówce nieco nas rozczarował. Ale mimo to warto się tutaj wybrać. Powiedziałbym tak, że widok z platformy w Dąbrówce jest inny. Tutaj można poczuć klimat pustyni. Jak na dłoni widać stąd luźne piaski porośnięte tu i ówdzie pustynną roślinność. Platforma jest bowiem posadowiona na tych piaskach, które otaczają ją z każdej strony. Wchodząc więc na platformę, musimy wejść na piaski i poczuć się jak na prawdziwej pustyni. Po stronie północnej widzimy dawny poligon wojskowy. Są tutaj nadal tablice, wstęp wzbroniony, teren wojskowy. Niegdyś odbywały się tutaj ćwiczenia wojskowe. Dziś mają tu miejsce głównie skoki spadochronowe. W 1999 roku odbywały się tutaj manewry NATO, a w czasie II wojny światowej ćwiczyły tu oddziały Afrika Korps.
Na punkt widokowy Dąbrówka można dojechać samochodem od ulicy Kluczewskiej w Chechle. Wiedzie tu również niebieski rowerowy szlak przylaszczkowy z Chechła do Klucz.
Krętymi ścieżkami dotarliśmy już do końca tego odcinka. A ja dziękuję za uwagę i zapraszam do komentowania, lajkowania i subskrybowania mojego kanału. Jak również zapraszam na kolejny film.